Cześć, tu Ślusarczyk Łukasz z Konkretnej Nieruchomości. Witamy Was w malowniczym Ryczówku, gmina Klucze, na działce o powierzchni 3,5 tysiąca m2. To wyjątkowe, spokojne i zielone miejsce. Działka ma regularny kształt o wymiarach 198 na 18 metrów. Dojeżdżamy do niej asfaltową drogą, w granicy której mamy media, wodę, prąd i gaz. Co ważne, zostały wykonane badania gruntu i odwierty. Wyniki dla przyszłego właściciela na papierze. Ryczówek to wspaniała zielona okolica. Idealna dla miłośników natury i spokoju. W okolicy znajdziemy zarówno szlaki rowerowe, jak i piesze. A dalej pełno atrakcji. O jednej z nich za chwilę się dowiecie. To Pustynia Błędowska, Polska Sahara, miejsce, które zachwyca wydmami, punktami widokowymi oraz swoją historią. Idealne na rodzinny piknik, wycieczkę rowerową albo pieszą. Okolica rozwija się, powstają tutaj nowoczesne domy premium. Jeśli chcesz być częścią tego społeczeństwa, mieć własny, cichy zakątek w lesie, a jednocześnie dostęp do atrakcji Jury Krakowsko-Częstochowskiej, zadzwoń do mnie. Do zobaczenia w Ryczówku.